C B F tysiąc. Tak w ogóle witam, bajkowy. Eee, zasadniczo co mamy robić? Niedużo robić. Eee, rocznikowo dwa tysiące siódmy. Przebieg obecnie nieznany, nie pamiętam po prostu. Eee, ma akumulator wyjęty i trzeba zamontować, a póki co trafiło na podnośnik. Bo taki szybki, mały przeglądzik pod tytułem wymiana opon, oleju w silniku, ewentualnie filtr powietrza yy, i tyle. Póki co nic na razie właściciel więcej mi nie mówił. Yy, a akumulator się ładuje. Bo zdążyłem motocykl przywieźć, zdjąłem go z, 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 z jak to się nazywa? Z samochodu i od razu trafił, bo oponka już przednia czeka kawał czasu, tylny właściciel mi dał. Także zakładamy. W międzyczasie niech się naładuje akumulator, odpalimy motocykl, niech się powygrzewa raz, drugi, trzeci, spuścimy olej, ten nowy filterek powietrza i na razie tyle, chyba że coś właściciel więcej mi dopowie, to niech se, to sobie później postoi, poczeka motocykl na kolejkę, a póki co jest do pracy tyle, także ja się biorę za pierwsze co za wymianę opon, a właśnie później w międzyczasie coś tam się będzie na spokojnie może dogrywać, jeżeli będzie coś, coś więcej, jeżeli nie, to taka będzie szyb-, szybka praca. Zobaczymy. No jak widać, oponki zamontowane. Proszę bardzo, nówka przód, nówka tak samo z tyłu, już też jest nówka sztuka zamontowana, ale tak abstrahując od tego, tam wiadomo, wymiana opon, prosta rzecz. E, w tych modelach, przy każdej wymianie opon, czy za każdym razem zacisk zdejmuję, warto wyczyścić i przesmarować te prowadnice tutaj, e, bo się przypiekają, tym bardziej właśnie jak, jak długo stoją, dlatego przy okazji warto jest to zrobić. Klocki wszystko ok, także ja to czyszczę, smaruję, składam po kolei, będę miał e, kółeczka porobione. Zaraz się zamontuje akumulator, zobaczymy jak ona odpali po zimie, po, po postoju. Zobaczymy. Dobra, akumulator podpięty. Przekręcamy. Przy okazji przebieg pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. E, pięćdziesiąt dwa i pół dokładnie. I zobaczymy, no bo C B F-ki, powiem szczerze, jedne palo bardzo dobrze po zimie, a drugie trzeba na przewodach po długim postoju. Nie wiem czemu, ale tak nigdy się w to nie zagłębiałem. Jedne mają tak, drugie mają tak. Zobaczymy jak ma ta. Ta ma tak. Pali na dotyk. Dobra. Tu można zadeklować, a niech ona się grzeje. Eee, to tu wiele mówić, bo naprawdę motocykl w bardzo ładnym stanie. Pamiętam, że to peł-, była pełna historia do motocykla, co było robione, jak było robione, dlatego nie za dużo się w niego zagłębiamy. Eee, poza podstawowym właśnie serwisem i oponkami, także zresztą widać płyny, nie płyny, wszystko świeżutkie, fajne, bo pamiętam, że jak go sprowadzałem, tam była historia, kiedy co było robione.
Zakładam dekielek, niech ona się nagrzeje, spuszczam olej. Na sam koniec pójdzie nowy filterek powietrza. Ach, jak widać, czy widać, nie widać, olejek spuszczony, w każdym bądź razie zakręcamy filterek. Dobra, od... jest. No i można nalewać oleju. Także zalewamy nowym, aż się w okienku pojawi. O, tam stary. Wszystko posprawdzać, zostanie filterek powietrza. Powiem szczerze, na który czekam. Jeszcze go nie mam na stanie, po prostu mi nie dotarł. No ale dobra, ostatnia rzecz jakaś tam te przy okazji. Cała reszta też posprawdzana. Łożysko w główce ramy, wiadomo, jak się koło zdemontowało, można było posprawdzać, czy luzów nie ma, czy się nie zacina. Tak samo hamulce przesmarowane, przód, tył, klocki były ok. Płyny i są jak najbardziej ok, bo widać, że czyściutkie, świeżutkie. Także tutaj nie ma za bardzo co robić, poza podstawowym takim serwisem olejowo-filtrowym przed sezonem. Dobra. Póki co nalewam oleju, odpalę. Niech zaciągnie w układ, choć filterek jak zwykle był zalewany. Czekamy na filterek i będzie końcóweczka. Stary wyjęty, nowy podpisany, także co, wkładam, skręcam. Yy, I C B F-ka można powiedzieć będzie skończona. Posprawdzane wszystkie płyny, nie płyny, stany, wszystko są, yy, nadają się do użytku, także nie ma najmniejszego problemu. Skręcamy i motocykl, motocykl będzie skończony. No jak widać C B F, C B F-ka już na dworzu. Znaczy się, że skończona, porobiona, zresztą tam nie, tak jak było widać, niewielka robota. Oleje, filtry, oponki, posprawdzać wszystko, przesmarować prowadnicę na zaciskach. Cała robota przy motocyklu. Eee, także co, obmyć go, wstawić na poczekalnię i niech czeka na odbiór. A ja się biorę za kolejny motocykl. Jak tak, także do następnego.